Jesteśmy na Stadionie Narodowym na konferencji Football Players Zone, czyli trochę takiego piłkarskiego Mateusza Grzesiaka, tyle że tutaj nie zastanawiano się, jak zaakceptować samego siebie i zbudować nowe ja. Tutaj trener Jacek Magiera i tacy goście jak Mariusz Jop czy Damian Radowicz mówią, jak pokierować swoją karierą piłkarską, między innymi co zrobić, żeby w pewnym jej momencie do głowy nie uderzyła sodówka, czy też jak dysponować niemałą przecież pensją.
Po moim przykładzie nawet mogę powiedzieć, że u mnie były tylko jednostki treningowe, a nie było tego przygotowania żywieniowego, motorycznego, mentalnego. Po prostu jedyne, co robiłem, to dawałem z siebie wszystko na sto procent na treningu, ale dzisiaj są takie czasy, że same treningi już mogą nie wystarczyć. Są bardzo ważne szczegóły i, i te dzisiaj szczegóły, o których, o których mówimy, czyli zadbanie o alternatywę, po prostu świadomość dużo większa, mogą decydować o, o karierze.
Możliwości są na pewno o wiele lepsze, jeżeli chodzi o infrastrukturę, o wyszkolenie trenerów, o, o takie spotkania jak chociażby to dzisiejsze. No, takich spotkań nie było w ogóle praktycznie. Co niektórzy zawodnicy indywidualnie gdzieś starali się pracować z, z psychologami, natomiast to było raczej, raczej, tak jak powiedziałem, indywidualna praca. Rzadko się spotykało, żeby jakiś psycholog pracował całościowo z drużyną.
Ja mógłbym powiedzieć, że, że nauczyła mnie najwięcej kontuzja. Czyli paradoksalnie coś, co było najgorszego w moim życiu, dało mi najwięcej.
Mówimy dużo o pozaboiskowych sytuacjach, jak ten czas pomiędzy meczami, pomiędzy treningami wykorzystywać. I, i tutaj myślę, mamy w głowie przede wszystkim takie rezerwy, nad czym moglibyśmy się skupić i, i co zastąpić, a nie na przykład tylko, nie wiem, przykładowo siedzeniem w domu i, i robieniem czego, czegokolwiek, bo, bo są inne, inne możliwości odpoczynku psychicznego i fizycznego.
Sfera mentalna jest dosyć mocno zaniedbana i dobrze, że są takie spotkania jak dzisiaj, bo, bo myślę, że świadomość piłkarza jest kluczem do tego, żeby mógł osiągnąć dobre wyniki.